W imieniu Jezusa, aby została złamana moc ducha nieprzyjaciela w małżeństwie, aby zostało złamane nieprzebaczenie, odrzucenie, zemsta, odwet, użalanie się, pretensja, chowanie urazy. Aby w imieniu Jezusa Twoje serce zostało na nowo odnowione w mocy przebaczenia, miłości, która nie pamięta złego, która nie szuka swego, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystkiemu ufa i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. W imieniu Jezusa małżeńska miłość odnowiona, która nigdy nie ustanie w waszych sercach. Żono, mężu, przyjmij tą łaskę. Nic nas nie może odłączyć od miłości Chrystusa.